Wolters Kluwer Polska we współpracy z uznanymi na rynku autorytetami w dziedzinie komunikowania, prezentacji i budowania biznesu prowadzi dla prawników bezpłatne warsztaty z cyklu Jak budować przewagę konkurencyjną kancelarii. Według raportu Prawnicy w dwudziestym pierwszym wieku na rynku usług prawniczych szykuje się rewolucyjna zmiana w układzie sił pomiędzy kancelarią a klientem. Według siedemdziesięciu pięciu procent badanych klientów firm prawniczych i samych partnerów, klient ma zdecydowanie mocniejszą pozycję w relacji ze swoim prawnikiem. O znaczeniu budowania relacji z klientem opowiada mecenas Maciej Łaszczuk, partner zarządzający w kancelarii Łaszczuk i Wspólnicy.
Relacje z klientem są właściwie istotą naszego zawodu. Nie da się świadczyć pomocy prawnej. Przecież my jesteśmy osobami zaufania publicznego. My jesteśmy osobami, do których klienci mają zaufanie, obdarzają nas zaufaniem i dlatego do nas przychodzą. Kupują u nas poczucie bezpieczeństwa, czyli musimy ich dobrze rozumieć. Musimy znać ich biznes. Dlatego też jest standardem, że jeżeli zaczynamy pracować dla jakiegoś przedsiębiorcy, to chcemy poznać to, co on robi. Chcemy poznać jego fabrykę, jego przedsiębiorstwo w najdrobniejszych szczegółach, żeby zrozumieć. Nie można pomóc, jeżeli się nie rozumie.
Zdaniem Richarda Susskinda, autora książki End of Lawyers, na rynku usług prawniczych przetrwają tylko te kancelarie prawnicze, które przyjmują nowoczesne narzędzia i metody pracy. Wspomniane metody pracy są ściśle związane z technologiami informatycznymi. Susskind wierzy, że dzięki innowacjom uda się zwiększyć konkurencyjność na rynku usług prawniczych.
Rynek usług prawniczych w Polsce podlega dosyć radykalnym zmianom i Polska nie jest tutaj w żaden sposób unikalna. Podobne zmiany, nawet znacznie bardziej zaawansowane, obserwujemy na przykład w Wielkiej Brytanii, która jest uznawana za najbardziej rozwinięty rynek usług prawnych w Europie. Te zmiany polegają na tym, że dramatycznie rośnie nam konkurencyjność na tym rynku. Powodem tego jest kilka rzeczy. Pierwszą rzeczą, która to powoduje, jest niewątpliwie to, co zostało nazwane w książce Śmierć prawników takim informatyzacją zawodu prawniczego, polegającą na tym, polegającą na tym, że obecnie mamy ogromną dostępność wiedzy. Czyli coś, co kiedyś było taką trochę wiedzą tajemną prawników, tak jak receptura, nie wiem, Coca-Coli, jest w coraz dużym stopniu po prostu dostępne. Internet jest tutaj dogodnym medium, ale to nie chodzi tylko o internet. Też chodzi o to, że możemy tą wiedzą znacznie lepiej zarządzać, możemy ją przeszukiwać, składować w różnych bazach wiedzy. I jej dostępność, dostępność wiedzy dramatycznie wzrosła. Do tego stopnia, że możemy powiedzieć, że wiedza jest w pewnym sensie teraz towarem.
Czyli przestaje być jakimś atrybutem szczególnej, nie wiem, pozycji czy, czy, czy szczególnych umiejętności, staje się towarem, który możemy nabywać w bardzo różny sposób. I dotyczy to również wiedzy prawniczej.
Polacy, którzy korzystali z pomocy prawników, wysoko oceniają ich kompetencje, lecz niezbyt im ufają, wynika z badań sondażowych przeprowadzonych przez T N S O B O P, zleconych przez Krajową Izbę Radców Prawnych. Pozytywną opinię o polskich prawnikach wyraża tylko trzydzieści jeden procent Polaków. Prawnicy najbardziej są cenieni za kompetencje, terminowość i skrupulatność. Sprawiedliwość i obiektywizm liczy się u prawników dla osiemnastu procent respondentów. Na pytanie, czy i dlaczego Polacy nie ufają prawnikom, odpowiada mecenas Maciej Łaszczuk.
Nie mogę zgodzić się z twierdzeniem, że istnieje coś, co możemy nazwać niechęcią w stosunku do prawników ze strony przedsiębiorców. Ale można, możemy powiedzieć tak, że być może mówimy o różnych światach. Jeżeli uzmysłowimy sobie, że mamy w Polsce trzy miliony przedsiębiorców, z których większość to, to są osoby samozatrudnione, no to one rzeczywiście, te osoby nie korzystają z pomocy prawnej. Ale jeśli mówimy o przedsiębiorcach, którzy prowadzą duże, średnie przedsiębiorstwa, to tam ta świadomość jest. Oczywiście, jeżeli do tego jest to kapitał zagraniczny, zwłaszcza z krajów o wysokiej kulturze prawnej, to ta świadomość jest jeszcze większa. Z punktu widzenia, czy z perspektywy kancelarii, która świadczy pomoc prawną dla przedsiębiorców, tych przedsiębiorców większych, nie tych samozatrudnionych osób, ja zdecydowanie nie zgadzam się z takim twierdzeniem, że spotyka się prawnik z niechęcią. Przeciwnie, nasza praca jest doceniana.